Cześć, jestem Ziemia, planeta, na której mieszkasz. Pewnie mnie już trochę znasz, prawda? Zapraszam cię na podróż, dzięki której poznasz mnie jeszcze lepiej. Ruszajmy! Pewnie zauważyłeś, jestem okrągła. Mówią, że jest to kształt kuli, ale tak naprawdę jestem elipsoidą. Już ci tłumaczę, czym jest elipsa. Oznacza to, że nie jestem idealnie okrągła jak piłka. Można powiedzieć, że bardziej przypominam piłkę, którą ktoś mocno nacisnął. Znajduję się w Układzie Słonecznym. Jestem trzecią planetą od Słońca. Krążę wokół Słońca po orbicie. Gdy wykonam całe okrążenie, mija jeden rok, czyli 365 dni. Obracam się też wokół własnej osi. Jeden obrót trwa 24 godziny. Dzięki temu mamy dzień i noc. W środku nie jestem pusta. Składam się z wielu warstw. Oto najważniejsze z nich. Jestem jedyną planetą, na której występuje woda i życie. Przedstawię Ci kilku moich mieszkańców. Jak widzisz, składam się z dwóch kolorów. Niebieski kolor to woda. Oceany, morza, jeziora i rzeki. Zielony to kontynenty. Mam aż 7 kontynentów. Oto one. Afryka, Azja, Australia, Europa, Ameryka Północna, Ameryka Południowa, Antarktyda. Bardzo tego nie lubię. Podpowiem Ci, jak możesz mi pomóc. Recykling to bardzo trudne słowo. Oznacza powtórne wykorzystanie odpadów. Opowiem Ci, jak segregować śmieci. Segregowanie odpadów jest bardzo łatwe. Kosze na śmieci oznaczone są kolorami, dzięki którym łatwo zapamiętasz, jakie odpady do nich wrzucać. Do niebieskiego kosza wrzucaj. Do żółtego kosza wrzucaj. Do zielonego kosza wrzucaj. Do brązowego kosza wrzucaj.
Do czarnego kosza wrzucaj. Dziękuję Ci za tę wspólną podróż. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeżeli będziesz o mnie dbać, obiecuję, że odwdzięczę Ci się czystym powietrzem, piękną przyrodą i będzie Ci się dobrze mieszkać na planecie Ziemia. Pamiętaj, to jest współpraca Twoja i ludzi na całym świecie. Razem, małymi gestami możemy mnie uratować, a ja na pewno sprawię, żebyście byli szczęśliwsi. Dziękuję.
Nie warto mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus. Na Ziemi jest życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Chcę poznać życie delfinów i wiedzieć, co piszczy w trawie. Zachwycać się lotem motyla i z kotem móc się bawić. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Posadźmy kwiatów tysiące, posadźmy krzewy i drzewa. Niech z nieba uśmiecha się słońce, pozwólmy ptakom śpiewać. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.